Creepy. I do tego patelnia. Do mojego męża, jak nie mogę go znaleźć. Rzecz, która jest interesująca, to jest matcha kit.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Gdzie jedziemy?
Zakupy.
Zakupy. <laughs> Tylko nie tak jak zakupy, jak e, zawsze Was zabieram do Kauflandu, tylko wybieramy się spontanicznie dzisiaj e, na miasto. W sumie to tak najbardziej do T K Maxxa, bo chcę tak zobaczyć, co już się nowego pojawiło. Nie mam nic kompletnie, wiecie, w głowie, co chcę kupić, czy coś, jakieś plany. Tylko po prostu tak, wiecie, już się rozejrzeć, czy zaczynają się już świąteczne rzeczy, e, czy jeszcze są właśnie jesienne. Jak wiecie, no ja jestem w jesiennym e, klimacie, cozy, a on jest jeszcze hot potato.
Kozy.
<laughs> On nie jest cozy, on jest jeszcze w letniej wersji, ale wiecie, jak to jest u facetów. Im jest zawsze ciepło. Ja mam właśnie piękny secik, w ogóle potem go wam pokażę. Kupiłam w New Yorku, no po prostu rewelacja. Kobietki, jak macie New Yorka, to lećcie, bo jest tak ciepły, tak milutki. Um, dziesięć na dziesięć. Także, e, no.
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 Co robisz znowu? On się znowu tu wydurnia, nie?
Mm.
Teraz nie mam podglądu w, w kamerze, także nie wiem, co on tam robi. Muszę tak na niego rzucać okiem, ale nieważne, nie przedłużam tego wstępu. Jedziemy. Tak na szybko e, pokażę nowe paznokietki, które sobie wczoraj zrobiłam. Tego tu tak fajnie w aucie nie widać, ale to jest cat eye, czyli takie, wiecie, zmieniające się. Może tu na tym czarnym będzie lepiej widać. To jak się tak przekręci, to po prostu... O! Teraz złapało. To widzicie taką łunę. To miało być e, bardziej halloweenowe paznokcie, no ale wyszła taka galaksja, ale tak czy siak mi się podobają. It's beginning to smell like...
Pumpkins.
Hmm. Chodzimy. Wjeżdżam na górę schodami, a tu taki piękny sweterek nas wita. Ten, mm, ale ten ładny.
This
Ile kosztuje?
This
Hm, nawet nie ma żadnej etykiety, żebym wam powiedziała, ile kosztuje. O, tu jest etykieta. dwadzieścia pięć euro.
This
Tu Halloween, tu święta. This is Halloween. It's beginning to smell like.
This is
Taki piękny, świąteczny kocyk w pieski za siedemnaście euro. I to jest nawet pierwsza rzecz, którą się zastanawiam. Są też takie piękne poduszki. Przepatrzymy dalej. Pancakes i do tego patelnia, że można zrobić w kształcie Grincha. Hmm. Komuś na prezent za dyszkę. Spoko sprawa. Zastanawiam się nad takim termosem do pracy, żeby sobie tutaj otworzyć i pić. Klaudia ma coś świątecznego. Widzicie, to ma taką skomplikowaną <clears throat> otwieracz, a mój ma taki, wiecie, hop, i mogę sobie pić. I jest taki, wiecie, ładny, klasyczny. Ja się nadal z tym męczę. <laughs> Słodkie pojemniczki, na przykład ciasteczka. Otwieracie?
Pięknie to wygląda. Mam się łyżeczki, ale patrzcie, jaki piękny talerz. Za siedem? Dobrze patrzę, siedem euro. Z drugiej strony takie cudo, Jezus, piękne. W kubeczkach są tylko takie duże, ale jeszcze nic specjalnego świątecznego nie ma. Widzicie tą poduszkę? Czy ty to widzisz? <laughs> Ile ona kosztuje? siedemnaście euro, ale czy to jest super poduszka?
Bisschen unten.
Ona mówi, nie, te ciastka nieładne. A, a. Wygląda z taką poduszką do spanka. Nie przydam się z tej strony, mam trochę makijażu, ale słodka. Świąteczne świeczuszki. O, to jest ryściga. Świeczka. Pachnie ładnie? Nie? Wiesz?
Boah.
Mhm. Tak delikatnie.
Trees turn gold, a sight more precious than stories told. Mountains rise where leaves cascade, in autumn's glow, no shadows fade.
Mydełko do rąk. Piękna. Szkoda, że już mam no jedną, czy nawet dwie, ale ta jest przepiękna. I styl Klaudia.
Mikołaj.
Szukał szczotki do toalety w kształcie dyń, to proszę bardzo. O, mydelniczka domek.
Domek.
Styl ni to świąteczny, ni to jeszcze pumpkinowy, jest tak właśnie przejściowy. Trochę tego, trochę tego, także no, jeżeli ktoś jest w takim stylu, że jeszcze nie wie, jak udekorować dom, proszę bardzo, tutaj znajdzie na obydwie okazje, i na Halloween, i na święta.
Das ist...
Do mojego męża, jak nie mogę go znaleźć. Mam nadzieję z zabawkami. Co szukasz?
Nic, gucke nur.
<laughs>
No kapić.
Gapisz? Mam czegoś fajnego do przetestowania. Nie wiem, o co chodzi z tymi, gdzie one tu są, suszonymi grzybami. Chips jako suszone grzyby. Hm. Szukam czegoś interesującego, tak mango, kiwi, no to, to są takie normalne rzeczy. Chcę coś śmiesznego przetestować. To oko wygląda creepy. Jak ktoś robi takie halloweenowe dekoracje, to coś takiego. To są już bardziej słodkie, ale to... Jestem dobra.
Co?
Kupiłam tylko to. T K Maxx i wychodzę tylko z pojemnikiem na kawę. Nie?
Pasă-mă, Frau, weiter.
Szpaza ma prawo. Oszczędna kobieta dzisiaj.
Das ist... Das ist allein und Merry Christmas.
Idźmy do takiego chińskiego sklepu, gdzie można naprawdę wiele rzeczy kupić, żeby wziąć coś do przetestowania śmiesznego. Teczka z wasabi? Tutaj znowu coś z wasabi, jak ktoś lubi. Naprawdę no wybór jest duży, także szukaj, kochanie.
Co tam?
Ding dong.
Ding dong! <laughs> Kto tam? Rzecz, która jest interesująca, to jest matcha KitKat. Kosztuje sześć euro, także dość sporo jak za dziesięć takich malutkich e, sztuk. No ale szukam dalej, może znajdę coś fajniejszego. Chyba będzie pierwsza rzecz, którą wezmę, bo nie wiem, co to jest. Kosztuje dwa euro, ale nie mam pojęcia, co to jest. I jak się nie wie, co to jest, to trzeba to spróbować. Ja pytam.
Bardzo gut Mädchen.
I ma. Co to?
Nächstes Mal nerv mich nicht mehr.
<laughs> Za nerwuska dostaję kwiatki?
No.
Dziękuję. Powiem wam, że takich problemów to ja życzę każdej kobiecie, żeby kwiaty były za ciężkie do niesienia. Tu jest ten winny pan. <laughs> Ja go zdenerwowałam i co dostałam w zamian? Piękne kwiatuszki. Wam, że takie kwiaty robią naprawdę robotę. Wszyscy się na nas zawsze patrzą, uśmiechają. Mam, że piękna, nawet nas pani jedna zatrzymała i powiedziała, że naprawdę e, przecudne kwiaty. Ja mówię, no, mąż mnie kocha. A więc tak, przyszedł czas e, testowania tych wszystkich smakołyków, które tutaj mamy.
Smakuj.
Nawet wzięłam e, chusteczki, jeżeli trzeba było coś wypluć, to żeby nie pluć do, do, do rąk.
Smakuj. Do rąk smakuj.
E, próbowałam przetłumaczyć, co to jest, ale szczerze powiem wam, nie mam pojęcia, oprócz tego, że to jest e, soja e, niepasteryzowana, tylko e, no, kiszona soja, o.
Pasta carbonara.
Mamy mango w chili i to też nie mam pojęcia, co jest, także będziemy próbować. I zaczniemy chyba od tego mango, nie? Mango este?
Nie.
Tak.
Nie, zum Schluss Mango.
Nie! The best este.
Nein.
Tak, tak.
Nie, nie das ist das.
No to co pierwsze?
No tam.
To?
Tak.
To jest fujka!
E, nie.
Okej.
E, moje.
Ja najpierw to otwieraj. Ja otworzę tutaj chusteczki, jakbyśmy mieli coś wypluć. Żeby to już były przygotowane.
E,
Chcesz nożyczki?
ja.
Nożyczki przynieść?
Uff.
O.
O. E.
Bierz jedno. Eine deine, eine meine.
Nie.
<laughs> Okej, od razu do buzi. Spice. O, ostre. Ostre. Niedobre.
Mm.
O, ostre i niedobre.
Dobre, dobre.
Niedobre.
Ostre, dobre.
Schmeckt dir?
Mhm.
Fujka. Ale nie, tego nie polecam.
Mm.
On zje wszystko tak naprawdę, także jemu co byście nie dali, to mu smakuje oprócz rabarbaru, po których ma niedobre.
No. Ostre albo dobre. No.
Śligu niedobre.
Dobre.
Chcesz chusteczkę?
Mm.
Fujka.
No.
Nie, niedobre.
Dobra, dobra.
Niedobre.
Dobra.
Niedobre.
Mm, dobra.
Fujka. Śmierdzi. Ja idę po chipsy jakieś.
Mm.
Zobaczymy, co to jest.
Dobra jest.
Co to miało niby być? Smak barbecue.
Ła.
To powinno być dobre. Otwieranie. O, nie mogę tego otworzyć.
No otwieraj.
Aż pewny. Otwórz. O. Jak pachnie? Okej, tak to wygląda. Wygląda jak orzeszek. Orzeszek? Tak, orzeszek?
Was das?
Orzeszek?
Orzeszek.
Nuss.
Nuss.
Komisch. Jak jakieś orzechy w czymś słodkim. Nüsse mit etwas Süßes, ne?
Aber am Ganze?
Mm.
Oder nur was ist innen drin?
Chyba myślę, że to jest ta. Yy, fasola. Wygląda jak fasola, patrzcie. Das ist Bohne.
Äh, gebratene Bohne.
Sieht wie Bohne aus.
Ja, steht doch, was es wird.
Mhm. Nie jest to jakieś wybitne?
Mm, das schmeckt besser ohne den Scheiß.
Mm. Ale może nie jeść tych skorupek.
Hm? Hm?
I to były fasolki pieczone w sosie barbecue.
O fasole mio.
Mhm.
No.
To nie wiem, co to jest, ale nie wygląda to apetycznie. Czyli mam już jedną rzecz, którą możemy zjeść. Także jest sukces. O! Powiem wam, że to jest zapakowane, ale to nie pachnie dobrze.
Okay.
Riecht nicht gut. Es ist verpackt, aber wygląda to tak.
Sieht aus wie Nüsse.
Z jakimiś przyprawami.
Tylko gówno.
<laughs> Przyprawy, kochanie. Mm, pachnie ładnie. Riecht wie etwas ähm, gebratene.
Wie Hühnchen.
To jest ciekawe i to jest dobre. Biała mąka, olej palmowy, cukier, cebula, hefe, salz. Mm. To jest dobre. To smakuje jak jakieś pieczone ciasto, po prostu z przyprawami. To jest dobre. A moje. No jest fasola. O.
Spicy mango.
Pickled mango. Czyli marynowane. Wziąłeś nożyczki? Nie nożyczki? Otwórz tak? Mhm. Ale langsam, to jest Wasser drin. Słuchajcie, jak to pachnie. Ja uwielbiam mango. Ja nie chcę tego próbować, świetnie coś próbuję. Ja lubię rzeczy... Czekaj, ja lubię marynowane rzeczy, ale to pachnie jak... To jest riecht wie... Yy, pachnie jak śledź. Hering. To riecht wie Hering, zeig nene. To riecht wie Hering. To pachnie jak śledź. Dobra. Smakuje też jak śledź.
Schmeckt wie nichts.
Smakuje Hering, jak śledź.
Mir nicht.
Smakuje jak śledzie.
Meine schmeckt wie nichts.
Faktycznie było mało zamarynowane, ale powiedz, smakuje? Smakuje jak? Tak.
Smakuje jak?
Śledzie.
Śledzie?
Mhm. Ble. To niedobre. Ble. Ja lubię śledzie, ale słodkie śledzie. Dla mnie numer pierwszy, numer drugi, numer trzeci i to jest numer czwarty. A ty? To jest numer eins, zwei, drei.
Mm, wegen gut.
Mhm.
Es ist eins.
Że to dla niego pierwsze, to jest drugie.
Es ist zwei. Das ist drei.
To takie marynowane soja trzecie i awokado chili, nie?
Das ist vier.
Nie, mango. No tak, przetestowaliśmy dla was, żebyście wy nie musieli. Ja nie wiem, to może iść, to jest okropne. Kannst du das essen, das ist furchtbar.
Mm.
To jest okropne.
Mm, dobra.
Tak, okropne.
Mm.
Ja zjem sobie jeszcze tego.
Dobra.
Także jak widzicie, y, dobrze, że przynajmniej jemu smakuje, to nie muszę wyrzucać, nie? No i tak, na zakończenie dnia trzeba sobie zrobić naparek. Tutaj mam już żurawinkę, y, miętę, trochę rozmarynu, przygotowaną pomarańczę, imbir. Także zaraz sobie to zaleję wodą, dam troszkę potem miodku i będzie taki fajny, rozgrzewający naparek, bo zaczęło u nas padać, ale to jak. I e, jeszcze Wam nie mówiłam, że w T K Maxxie właśnie wzięłam sobie ten e, termos na kawkę, taki zwykły, zwyczajny. E, I w sumie tylko jego kupiłam przez to, jak on się fajnie zamyka. No i tak. A, no i tutaj tak można gotować w kuchni, nie? Kurczę, powiem Wam, te róże to są tak przecudowne. Ja po prostu jutro jak rano się obudzę, to pierwsze co zrobię, jak wejdę do kuchni, to sobie je powącham. One się tu w ogóle na tym blacie nie mieszczą. Tam są jeszcze e, ostatnie róże, które już prawie tam umierają, no ale te... To jest trzydzieści siedem róż. Claudio liczył, liczył. E, Claudio przeliczył, także jest trzydzieści siedem takich pięknych różyczek. Mój mąż o mnie dba, takie pyszne kanapeczki mi zrobił. Tam leci sobie w tle Piraci z Karaibów. A tutaj jedzonko. To kompan do jedzenia.